E, zakupy robione w Tucholi w Biedronce. Same zakupy pięćset siedemdziesiąt złotych plus lekarstwa dla mamy. To razem tak około siedemset złotych, nie? siedemset złotych, nie? Same zakupy pięćset siedemdziesiąt plus lekarstwa siedemset złotych. E, także chciałem jeszcze powiedzieć, że ja na gości na razie nie przyjmuję. Proszę do mnie nie przyjeżdżać, bo i tak nie wyjdę z domu. A live'a będę robił jutro od godziny osiemnastej do dwudziestej. Tak będzie rozpakowanie tych zakupów teraz. Ogólnie dziesięć bułek. Nie wiem, gdzie mam to teraz położyć nawet. Nie wiem, weźmy krzesło. dziesięć bułek, masło Delma, smakowita, chleb tostowy, yy, karma dla kotów i dla psów, karma dla kotów, dla psów, to jest Activity Pet Kitty, Kar- karma dla psów, dla kotów, napoje dla mnie i dla mamy, dla psów i dla kotów, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, osiemnaście. Mamy osiemnaście. Tymbark i cola zero cukru, czarna. Dobra. Bagietki mamy chyba cztery nawet. I fajnie, bo jestem głodny dzisiaj, nie? Tutaj mamy pówka jakaś tam. Konserwa. Zupa grochowa. To jest fasola. jeden, jeden. dwa, dwa. Fasola jakaś tam, nie wiem co to fasola jest. Fasola w sosie pomidorowym, no dobre jest. Pyszne ogólnie. Owoców dużo mam, banany. Z Amazonki. Ogólnie to jest od małpy chyba nawet. <clears throat> No, bo Amazonki lubię, nie? Małpki. Obiady gotowe. Placki węgierskie. Gulasz z kopytkami. Eee, placki węgierskie z kopytkami. Eee, chipsy. Top. Chrupki dwa.
Kolejna masło Delma. Chleb stostowy. Kolejny. Tu mamy gumisie, nie? Z bajki. Konserwa kolejna. Muszę to wszystko poukładać. Rower zrobiony już, dętka zrobiona, tylko lodówkę teraz zrobić. Będzie konserwa kolejna. A więcej chyba to kabanosów kupiłem. Kabanosów jest ogólnie dużo mam kabanosów. Zaraz to będę wszystko układał. Ser z dziurami. Dla mnie, dla mamy i dla myszy. Zupy amino gulas. Konserwa. Polska i starowiejska. Z zupy amino gulas. Gulas uwielbiam. Manie połykam łyżkami. Gulas amino. Jaka mowka, Biedronka, za darmo opłacona. Dziękuję. Tych tabletków nie będę pokazywał. To jest... No wszystko mam. Tabletków ja nie pokazuję ogólnie. Dobra. Chipsy kolejne. Chipsy kolejne. Każde inne prawie. Chipsy kolejne. No i elegancko. Bułki. O, bułek chyba dwadzieścia jest ogólnie. Mówię, same zakupy pięćset siedemdziesiąt plus lekarstwa, gazety. Jest siedemset złotych. Fanta pomarańczowa, używana. Mm-mm. Wszystko na wysokim poziomie. Full wypas. Z, z jak to się mówiło? Bo to jest prawda ogólnie. Z, mm, z wyższej półki to jest. Full, wy, full wypas na wysokim poziomie to jest. Oryginalne. Przypomniało mi się. Eee, śliwki. Chipsy takie. Chipsy takie. Chipsy takie. Chipsy, pomarańcze, mandarynki, okrągłe, pomarańczowe. Już kurde, dobra. Banany, żółte i zielone, z Amazonki.
No i dobra. Zupy grochowa, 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 winogrona, czerwone okrągłe, zupy, fasola, w sosie pomidorowym, fasola, pączki z kremem białym, tu ciasto, sernik do kawy, mleka do kotów, dla mamy i dla mnie. jeden, jeden, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście, trzynaście, trzynaście. Chleb tostowy. Dwa owoce jakieś tam, nie wiem co to są. K F C i McDonald's. Kotlety. Red Bull. jeden, jeden, dwa, dwa, trzy, trzy, <laughs> cztery, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście, kiwi, jakieś tam domu, jakieś owoce, nie wiem co to są. I mówiłem jedenaście, jedenaście, dwanaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście, pół Red Bulla, czternaście, czternaście. Fajnie. Nie wiedziałem, że tyle wziąłem. czternaście. Następne jakieś owoce, nie wiem co to są owoce. Kabanosy kolejne. Kabanosy kolejne. Kabanosy kolejne. Kabanosów nie, nie trzeba kłaść do lodówki. Kabanosy. Kabanosy. I reklamówka za darmo opłacona. Dziękuję, pozdrawiam. Dwa bułki i kiełbasa. Mhm.